Z Ewangelii według świętego Marka. Owego dnia, gdy zapadł wieczór, Jezus rzekł do swoich uczniów: przeprawmy się na drugą stronę. Zostawili więc tłum, a jego zabrali tak, jak był w łodzi. Także inne łodzie płynęły z nim, a nagle zerwał się gwałtowny wicher. Fale biły w łódź, tak, że łódź już się napełniała wodą. On zaś spał w tyle łodzi na wezgłowiu. Zbudzili go i powiedzieli do niego: Nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy. On powstawszy, zgromił wicher i rzekł do jeziora: Milcz, ucisz się. Wicher się uspokoił i nastała głęboka cisza. Wtedy rzekł do nich: Czemu tak bojaźliwi jesteście? Jakże brak wam wiary. Oni zlękli się bardzo i mówili między sobą: Kim on jest właściwie, że nawet wicher i jezioro są mu posłuszne? W dzisiejszej Ewangelii słyszymy, jak Jezus zaprasza swoich uczniów do wypłynięcia na jezioro. Chce przeprawić się na drugi brzeg i zaprasza do tego swoich uczniów. Siada z nimi do łodzi. Jest z nimi, choć pewnie zmęczony, bo cały dzień głosił słowo, zasypia, ale jest obecny. Ten, który wcześniej na oczach swoich uczniów dokonał tyle cudów, sprawił zdumienie swoich słuchaczy. Z takim Jezusem uczniowie wsiadają do łodzi. Ale teraz jakby następuje kolejny etap relacji uczniów z Jezusem. Jezus ich do tego zaprasza, bo kiedy przychodzi chwila grozy, niebezpieczeństwa, apostołowie budzą Jezusa, mówiąc: Nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy. Jezus jest dla nich autorytetem i pewnie nie myśleli, że znajdą się w takim położeniu. A Jezus wstaje, ucisza wiatr i jezioro swoim słowem. To było doświadczenie próbą wiary uczniów, zaproszeniem do głębszej relacji, nie tylko takiej opierającej się na widzeniu i oglądaniu cudów, ale przede wszystkim na opierającej się na zaufaniu i wierze, że obecność Jezusa wystarczy, bo On jest Panem burzy, jeziora, Panem mojego życia, Panem wszystkiego i z Nim nic mi nie grozi. I właśnie dzisiaj Jezus w tym słowie zaprasza mnie, tak jak apostołów, i zaprasza również Ciebie do cichej i wiernej obecności i zaufania Jemu. Uwierzenia, że, że tylko On jest Panem i nic złego z Nim nie może nam się stać, że jeżeli tylko trwamy w Jego obecności. Mam takie osobiste doświadczenie, że ilekroć mam w sobie bardzo dużo niepokoju, takiego wewnętrznego, ale też hałasu, dużo emocji, dużo sytuacji, a przychodzę na modlitwę przed Najświętszy Sakrament, to tam doznaję ulgi, takiego wewnętrznego pokoju i nawet jeżeli jestem bardzo zmęczona, to podczas modlitwy odpoczywam. I zapraszam Cię dzisiaj do pobycia z Jezusem w łodzi swojego życia i głębokiego zaufania, że On wszystko może i zawierzenia Mu swojego życia, bo On jest Panem. Szczęść Boże!